Cześć siemanko. I tak, to ja. W końcu po długiej znowu przerwie od nagrywania wracamy, ale nie wracamy bez żadnego pomysłu, bo wracam z nową serią, która może sprawić, że zacznę lepiej grać, że będziecie mogli mi więcej pomagać przy nagrywaniu pomysłach ogólnie, bo będzie to seria Road to Glory, do której będziemy wracali, czy nie wracali, tylko chodzi o to, że będę ją nagrywał co 2 dni. Myślę, że co 2 dni będzie to ok. Jednak o co chodzi w tej serii, jeśli ktoś nie wie, będziemy po prostu dążyli do całego składu ikon. Tak, jednak nie będzie to aż tak łatwe, bo będziemy musieli po kolei upgrade'ować zawodników. Zaczynamy składem srebrnym, który prezentuje się tak, ale zanim przejdziemy do zasad, to oprócz tych srebrnych zawodników dziesiątki zaczynamy startową ikoną. Jedną z 11, której musimy zdobyć, no i będzie to Paweł Nedved 5 na 4, ma 5 słabszej nogi, 4 sztuczek, fajna, fajna karta. Bardzo fajnie mi się grało w FIFA normalnej. Tutaj zobaczymy. Ogólnie Pacheta jest na lewej stronie, więc poszedł on na prawą. Pacheta ma w ogóle 96 pace'a, plus zwinność, przyspieszenie i tak dalej. To też jest na pewno przydatne. Jest też puchacz szybki. Właśnie Polak na obronie plus ten obrońca, co ma 90 pace'a. <coughs> Śmieszne. Przepraszam ogólnie. No i tak, jak będziemy ulepszali zawodników? Będzie to polegało na tym, że gramy mecze head to head tym składem. Tym składem będzie grał za mnie bot. Jak na razie będę mógł dokonywać zmian, będę mógł w ogóle pomagać i tak dalej. Jednak na razie będzie grał za mnie bot, bo ogólnie mój mikrofon jest trochę, można powiedzieć, zwalony i przy tym jakbym sam grał, no to strasznie by zagłuszało mój głos ogólnie i nie wiem, czy byście w ogóle słyszeli cokolwiek, a nie chciałbym, aby ten odcinek był taki no średnio w ogóle chciałem do obejrzenia, bo myślę, że ta seria ma potencjał do naprawdę fajnej serii na kanale. Jeżeli Wam się spodoba, napiszcie w komentarzu w ogóle pomysł, co mógłbym tutaj dodać, albo co byście zmienili. Na pewno kilka pomysłów może dodam do serii już w przyszłym odcinku. Jednak no mamy skład srebrny z ikoną. Zanim dojdziemy do ikon, musimy wybranego zawodnika ulepszyć na złotą kartę. Jak będzie to wyglądało? Za zwycięstwo w meczu head to head, co nie będzie aż tak łatwe, dostajemy 3 punkty.
No i pomyślałem sobie, że za 3 punkty, bo za jedno zwycięstwo, tak, wiem, że niby mało, ale ze składem nie będzie aż tak łatwo. Za 3 punkty będziemy mogli wymienić wybranego zawodnika na kartę złoto. Na przykład wygram mecz head to head, dostaniemy 3 punkty i będę mógł sobie od razu po meczu wymienić tego na przykład obrońcę na zawodnika złotego od 70 do 75. Później, aby ulepszyć go na kartę elitarną od 80 do 85, będę musiał zdobyć 9 punktów. Czyli wygrać następne 3 mecze, no i złotego zawodnika ulepszyć na elitarnego, którego po prostu kupię. Ja muszę wszystkie karty kupować. No i wygrywać po prostu mecze o punkty. No jeżeli będziemy na przykład mieli cały skład elitarny plus Pawła Nedveda, no to zostanie nam wybranie zadań. Tak. Do bramkarzy będą inne, do obrońców będą inne, do pomocników będą inne, do skrzydłowych będą inne i na napastników tak samo. I zadania będziecie wybierać mi wy. Tak, wy będziecie pomagali przy tej serii, bo myślę, że może to być dosyć ciekawe. No i po zrobieniu 3 zadań do danej pozycji, na przykład obrońcy, no to będę mógł zakupić sobie wybraną ikonę z obrony. Nie będą jakieś kozackie ikony wszystkie, tylko ciekawe karty, które będę chciał przetestować lub zawodników, których wy mi polecicie. No ale zanim to, no to musimy zdobywać punkty, aby ulepszyć ten skład na karty złote. Chyba wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, to zapraszam do przeczytania w opisie. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, macie rozpiskę w opisie, ale przejdźmy do najważniejszej tutaj kwestii, czyli do meczu w head to head, który nie będzie aż tak łatwy. Na razie będzie grał za mnie bot, jednak w następnych odcinkach postaram się już mieć lepszy mikrofon, plus grać sam. No i tak w sumie bot gra podobnie do ogólnie graczy takich typowych, więc aż takiej różnicy to nie zrobi, no ale niestety składy tutaj nie będą jakieś słabe. Nie będą jakieś słabe. Dlatego tak to wygląda. Skład normalny, powiedziałbym, że taki przeciętny. Jednak w porównaniu do naszego, no to jest naprawdę mocny. No i przetestujmy to, zobaczmy tutaj. Zawodnicy już presują. Czemu oddał nam rzut rożny? Nie wiem, ale Ale zobaczmy. Tutaj no nie za bardzo nam coś wyszło. Musimy przypresować. Jednak no nie wyszło nam znowu z tym kontratakiem. Musimy włączyć pressing. Przeciwnik nas tutaj atakuje bardzo szybko. Jest Haaland. Ogólnie Sulć, jak się to czyta w sumie, cofa się, no niestety kimś wychodzi, no do podania, do dośrodkowania. I niestety kończy tą akcję z łatwością ten pomocnik defensywny Bayernu Monachium. No i niestety nasz bramkarz strasznie się będzie wylewał i nie będzie to za dobre. Mogę na przykład na defensive włączyć, jeśli chodzi o pressing, albo myślę, że balans może być lepszy jednak. Tutaj ładne podanie, Puchacz, no traci piłkę, traci piłkę. Foden był blisko Puchacza, mógł odebrać tutaj szybkie wymiany zawodników przeciwnika. Puchacz schodzi do środka, przetrzymuje piłkę, podanie do Riedera. Dalej. Tutaj ładnie przepycha się, niestety w trójkę wszedł i piłka została mu odebrana. Dalej. Dobry odbiór, niestety piłka odbita od naszego zawodnika. Znowu przeciwnik jest przy piłce. Jest tutaj obrońca. Ładny obrót. Pomocnicy nacierają. Jest Płacheta. No niestety jakimś cudem Carlos Puyol go dogonił. Chociaż ma 25 pace'a mniej. Ciekawe. Na pewno. I niestety nie wyszło. Normalnie może był to wystrzał źle w sumie podkręcony, ale było blisko. Jest dobrze. Stracimy tylko jedną bramkę. Tutaj na razie no ten mecz nie jest zły. Nie jest zły, ale musimy tutaj włączyć cały czas pressing, aby zawodnicy mogli cokolwiek zrobić. Ładna tutaj ruletka od Nedveda. Znowu ruletka od Nedveda. Nedved fajnie znowu omija. Jest Nedved, jest Nedved. Ale niestety jest zablokowany. Nie jest to Messi, no, który ma kosmiczne te finezje, jednak chciałem spróbować, to jest nasza na razie gwiazda numer 1. No i myślałem, że może nawet będzie z tego chociaż rzut rożny, jednak nie mamy z tego nic jednak. Zaczynam drugą połowę stratą tylko jednej bramki. Jest Płacheta, ładne zejście. Sulć, utrzymanie przy piłce. Bardzo dobrze, jest Nedved, jest Rainbow, jest przepchany Czech.
No i może defensive. Możemy pressing tylko w obronie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ciężko się w ogóle skupić na tym komentowaniu, że tutaj tak szybko są wymieniane piłki tutaj. Atak znowu przeciwnika. Rieder tutaj znowu przy piłce. Sulć, Chorwat przy piłce, to jest Nedved. Nedved ponownie spóźniona tutaj ruletka. Wykopanie przez tutaj przeciwnika. Ping trochę nam skacze niestety. No i nie wygląda to dobrze jednak. Jest tutaj ustabilizowanie małe. Są delikatnie ścinki jednak. Ale tutaj akcja. Jest faul. Jest faul ze strony przeciwnika. I może zaryzykujmy. A niestety, niestety słaby, znaczy słaby strzał, słabo wycelowany. Dobrą siłę tutaj włożyłem jednak. No trochę nie wyszło jednak ta próba strzału. Ładnie tutaj obrońca, to jest chyba obrońca, bo zapomniałem w ogóle, kto to jest, a bardzo dobrze się podłączył do akcji. Lepiej. Dobrze. Znowu strzały niecelne. Potrzebujemy tutaj jakiegoś takiego impulsu <clears throat> dobrego. Musimy mieć bardzo dobrą sytuację, taką w polu karnym, aby może ten strzał był celny. Jednak naprawdę wyrównany mecz. No dalej. Nawet tutaj widzimy, próbuje grać dobrze. Okej, to jest strzał. No miało to być w sumie dośrodkowanie. Jednak możemy jeszcze spróbować. Możemy balans włączyć, albo nawet atak, aby miał taki sens. Jednak niestety ostatnia akcja należy do przeciwnika. Rainbow w idealnym momencie. I nawet obrońca wykupuje, to będzie koniec. Tak jest, to jest koniec. 1-0 jedynie, ale no będzie to naprawdę ciężkie. Będzie to ciężkie, aby cokolwiek zdobyć tutaj szybko, bo no styki równe strasznie. Jednak spójrzcie na procent podań celnych. To naprawdę wygląda fajnie. Strzały, jeśli chodzi o celność, to właśnie dwa strzały przeciwnika, u mnie 5, u mnie 3 celne, u niego 1. Ale jak przegrywamy, no niestety ciężko, ciężko jest. No i w taki sposób kończymy ten odcinek, ten skład. Mam nadzieję, że może będzie zupgrade'owany. Jakiś może Bramkarz, bo ten Malik naprawdę dobrze gra. Obrońcy naprawdę się fajnie podłączają. Nie widać tutaj za dużo jakichś słabych ogniw. Może właśnie bramkarz, może napastnik. Później może właśnie jakiś obrońca. Zobaczymy, ale to na razie byłoby na tyle w tym odcinku. Jednak kolejny odcinek pojawi się pewnie w poniedziałek. Myślę, że tak. Około godziny może 17, 18. Odcinek się pojawi. Postaram się wtedy zagrać więcej meczy. Myślę, że z 2-3 zagramy. Może jakiś mecz uda nam się zwyciężyć. No a wy możecie pisać, czy podoba wam się pomysł, czy może wam coś się nie podoba, co byście zmienili, a jak tak, no to możecie napisać, jakby to wyglądało. No i to było, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.